No, witam wszystkich Celtycki. Jak się pewnie domyślacie, jest powrót w to miejsce z odcinka poprzedniego. No, dosyć ciekawe graty tutaj wyszły w tym miejscu, w tym rejonie. Dwie rzeczy szklane, pokrywka od naczynia Pyrex z lat 50. albo 60. i szklana popielniczka firmy John Player. Zobaczymy, co wyjdzie dzisiaj. Świetny widok tutaj jest. Fajne miejsce, już mówiłem o tym ostatnio, tutaj po lewej stronie jest ławka. Jaka jest pogoda dzisiaj? Jest słońce za chmurami, tak zwane słońce z zębami, jak mówiła moja mama. Momentami są szawery, czyli takie przelotne deszcze. Teraz jest godzina po odpływie, także ta woda idzie tutaj cały czas do góry, z tym, że mam nadzieję, że pójdzie dzisiaj wolniej niż szła ostatnio. Ostatnio mnie tutaj <laughs> zaskoczyła, zmoczyłem się już tam przy wychodzeniu. Woda mi się nalała do gumiaków. Także o, tutaj moje graty jeszcze pozostawione podczas ostatniej sesji mudlarkowej. Dobra, żeby już nie przeciągać, rozkładam się tutaj, robię sobie bazę. No i zaczynam tutaj przetrzepywać to miejsce. Zobaczymy, co wyjdzie dzisiaj. Tutaj jest jakieś takie ucho porcelanowe. Nie mam pojęcia, z czego jest ubite tutaj w środku. Brzeg jest minimalnie zdobiony, są takie tutaj rowki. Tutaj jest kolejny w tym miejscu. Tutaj jest jeszcze jeden. Lewa strona górna ubita, jak widzicie. Z tyłu są takie dwie wypustki, tak samo porcelanowe. I w środku są dziurki. Jak komuś się coś przypomni, ktoś coś pokojarzy, proszę w komentarzu. Nie mam pojęcia, z czego to teraz zaczęło padać. No, jakaś mrzawka się zaczęła. Zobaczymy, co jest tutaj. Bodajże słoik, widzę gwint, czyli będzie nowszy. Może coś na nim być, zobaczymy. A sorry, to nie jest... Tak, <laughs> to jest słoik, ale ja myślałem, że on będzie dłuższy. Zobaczcie, jaki on jest mały, oczywiście. Na nieszczęście dla mnie nie ma nic na nim, żadnych napisów. O, tutaj rejon tej popielniczki i tej szklanej przykrywki Pyrexa. Jakiś metr ode mnie widzę coś szklanego. Żółte takie szkło stare. Kształt okrągły, trochę mi się kojarzy z lampą. Przedrę się tutaj przez te wszystkie jeżyny, poucinam je i dam je gdzieś na bok. Jak będę gdzieś bliżej, to się znowu włączę.
O, teraz to się rozpadało. Jakieś 5-10 minut powinno przejść, mam nadzieję. Mam też nadzieję, że woda nie pójdzie do góry. Minimalnie pójdzie na pewno. No faktycznie lampa. Faktycznie lampa. I to nie jest szkło, tylko to jest plastik. Cowtree firma. Są płytki, płytki zbieram. Z tym, że płytka musi być lokalna. Jak widzicie, tutaj jest Made Italy. Firma Imola. Swoją drogą ciekawe, jakie stare, też pewnie lata 50., 60., wszystko jest tutaj z tych lat. Jest opcja, że te rzeczy starsze są gdzieś głębiej. Dobra, jestem blisko tego dzbanuszka. Moment. Spróbuję się podkopać od tej strony i go wysunąć. Wow, mam dwa. Mam dwa. I bodajże oba całe. Jakiś taki ramekin. Dosyć fajny. Ta góra tutaj nieźle pogrubiona. Mam nadzieję, że będzie coś na spodzie. Na spodzie nic nie ma. Ale i tak fajny. <laughs> Zabieram. No także widzicie, nie trzeba chodzić do Dansa czy do Tesco po sprzęt kuchenny. Wystarczy tutaj przyjść nad rzekę, wszystko leży. Tutaj kolejny. To taka niebieska, niebieski kolor farby. On był dosyć długo stosowany, także no, ciężko wydatować, ale podejrzewam, że tak samo. To nie są czasy jakieś tam wiktoriańskie czy gregoriańskie. To jest też nowoczesne, powiedzmy te 50, 60 lat ma. Świetnie, wyszły dwie rzeczy całe, także ten rejon, tam widzę chyba kolejną rzecz. Także ten rejon będę tutaj rozpracowywał. To na razie na bok tutaj, albo moment, to pójdzie do bazy. O, próbuję tutaj warstwowo to odsłaniać, bo nie ma sensu ciągnąć na hama i coś zarysować, także muszę z góry tutaj pościągać. Mam pewne obawy, że ta góra w pewnym momencie na mnie pójdzie. To, co jest wyżej, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, znaczy się. Mam nadzieję, że tego nie zobaczymy. Co tam jest poniżej? Ach, płytki. Dobra. Uwaga. Jest całe.
Tak, jest kolejny calak. Z tym, że tak samo bodajże no name. Chyba że ma coś od wewnątrz. Miska na śniadanie. Na płatki owsiane albo kukurydziane, co kto lubi. Myśmy jedli coś takiego, co się nazywało podrabianka, czyli bułkę się kruszyło razem z mlekiem, trochę cukru i robię to teraz. Dobra, wyszła kolejna rzecz. Jest to no name. Kształtem minimalnie mi tutaj podpowiada tak samo lata starsze, 50., 60. O, także wpada kolejny grat do kolekcji. Na razie pójdzie na bok. O, jakiś taki klamp tutaj. O, można coś ścisnąć. Oczywiście w stanie zardzewiałym, ale... A nie, dobra, sypie się. No, musi zostać. O, tutaj ten rejon rozgrzebywałem. Popatrzyłem się tutaj na lewo i zobaczcie. Całe szkło jest. Szkło w jakimś tutaj metalu. Dosyć długi przedmiot czy rzecz. Jakaś skrzynka. Ściany nie ma, czy jakieś drzwiczki raczej. Dobra, spróbuję to pierw całe wyciągnąć i się dobrać do tego szkła. Moment. Zobaczcie. Tak to wygląda z tyłu. Mechanizm oczywiście nie działa. No dobra, spróbuję to szkło wydłubać. Nie wiem, z czego to jest. Wydaje mi się, że to było kiedyś na ulicy. Kiedyś były takie maszyny tutaj w Irlandii. Wkładało się pieniążki i coś tam wychodziło, jakieś znaczki pocztowe czy coś. Zobaczcie, tutaj ten metal, blacha, wszystko się sypie, także powinienem być w stanie to szkło wyciągnąć. A jak nie, to zabiorę to razem z tym metalem i w domu to zrobię. No, szkiełko w dobrym stanie. Nigdzie nie jest pęknięte czy łamane. No także wpada kolejny grat. O, na razie nic się tutaj nie odsłania dobrego.
Zaraz wam coś pokażę. Tutaj. To. Ciężkie jak cholera. Ktoś to na pewno skojarzy. Moment, muszę teraz jakoś tutaj zejść. Nawaliłem tych kamieni na dół. Teraz nie wiem, jak się tutaj poruszać. Slazengers Limited London. Hardcraft chyba pisze na samym dole. Dosyć ciężkie. Z niczym mi się nie kojarzy, ale wydaje mi się, że to będzie też rzecz kolekcjonerska. Oczywiście po obczyszczeniu. Idzie na mój stół z gratami. Tam jest jakiś grat okrągły, bodajże ceramika. Moment, spróbuję to przynieść. Na chori. Co my tutaj mamy? No jest całe, to jest najważniejsze. Wydaje mi się, że to jest na świeczkę. Wow, dosyć fajne. Ceramika. Oczywiście zabieram, moment. Spróbuję to jakoś ekspresowo tutaj. Tak, chyba na świeczkę. O, to też będą tamte lata, 50., 60., wszystkie te graty tutaj. Żadnych napisów niestety nie ma, no ale tak samo zabieram. Świetna znajdka. O, wygląda na to, że może być O, moment, rusza się. Dobra. O, jest kolejny talerz, który przytacham <laughs> z moich ekspedycji. Później ktoś do mnie przychodzi, daję mu coś do jedzenia i zawsze pada pytanie, jakiś dziwny ten talerz, jakiś starszy. Ja zawsze mówię, no gdzieś tam kupiłem na eBayu czy gdzieś. <laughs> Także ktokolwiek będzie jadł z tego talerza, zobaczcie, z jakiego miejsca on tutaj wyszedł cały. Mam nadzieję, że z tyłu coś jest. Moment, teraz się chwilowo zawiesiłem. <laughs> Bardzo dużo no-name'ów tutaj wychodzi. Zauważyłem. To możliwe, że ludzie, którzy wyrzucali, mieli świadomość, że te markowe czy sygnowane rzeczy mogą mieć kiedyś jakąś wartość. O, nic nie widzę. No ale jest cały, wpada. Kolejny talerzyk u mnie w kuchni. O, mam kielich. Brama. Konie puszka. <laughs> Tutaj jest deska. Deska klozetowa. Woda idzie do góry. Widzicie to? Lewa jest minimalnie tutaj w tym miejscu ubita. Dwa boki ławki. Brakuje tylko drewna. Zobaczcie na te zdobienia. Wydaje mi się, że to są czasy królowej Wiktorii albo jakiś przełom 1800 na 1900. O, w stanie bardzo dobrym. Po oczyszczeniu na pewno by się nadawała do odrestaurowania. Tutaj tylko ten element trzeba byłoby dospawać, dorobić. On samego drewna brakuje. Możliwe, że cała została wyrzucona właśnie przez to, że to się łamało razem z drewnem. Drewno tutaj się rozłożyło w rzece. No i zostało to. Świetna sprawa. No na razie zostaje. Nie ma jak tego zabrać. Ciężkie. No podejrzewam, że jedna z lepszych znajdek tutaj dzisiaj. Dobra, jeszcze 15 minut, cały czas pada. Jeszcze 15 minut i będę się stąd zabierał, bo woda idzie do góry. Tutaj bodajże kolejny słoik. Moment. Śruba. To co? Wow, szklane. Zaraz, zaraz na tą drugą rzecz zerknę. Tutaj słoik jest nowszy. On zostaje, on jest całkiem nowy. Ale zobaczcie to tutaj.
Trochę mi się skojarzyło z tymi takimi wyciskarkami do owoców. No ale to jest zbyt płaskie. No ale wpada. Świetnie dekorowane. <laughs> Ale z czego nie mam pojęcia. Zaraz mi okulary spadną do wody. Nie mam pojęcia. Po drugiej stronie też była kulka. Widać gwint. Dosyć ciężkie. Jakaś ozdoba. Na razie zabieram. Może drugą kulkę też uda mi się tutaj gdzieś wypatrzyć, albo druga kulka się zgubiła i dlatego to tutaj wylądowało. Ravenhead logo. No kufel. Dobra. Zostaje. Dobra, udało mi się tutaj kawał tego drewna spróchniałego odłamać, a w zasadzie odrąbać. Co zobaczyłem, widzicie tam? Wydaje mi się, że to jest sterta talerzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć talerzy bodajże. Tam też jest coś okrągłego. Dobra, będę się tutaj do tego miejsca powoli dobierał. Jak widzicie, dzisiaj temat tych płytek już znalazłem się ponad 20. <laughs> Jak ktoś łazienkę remontuje, to ja mówiłem, jak widzicie dzisiaj przeważają tematy kuchenne. Sprzęt AGD. Powiem wam szczerze teraz z ręką na sercu, że miałem iść po talerze do Dansa w tym tygodniu. Miałem kupić dwa talerze duże i jeden talerz mały. Także mam już talerz. O, tutaj chyba jest ciąg dalszy. Nożyk mi spadł. O, także część z mojej listy zakupowej chyba mi dzisiaj wpadnie w łapska. Moment. Co my tu mamy? Tutaj jest coś okrągłego chyba. Ciekawe w jakim stanie. Dobra. To się rusza, to się nie rusza. Trzeba jeszcze jeden kamyczor tutaj. Ajdź. Minimalnie tam zahaczyło o te. O, jest ich więcej bodajże. Dobra, wyciągamy, jak się będzie dało.
Chyba będę w stanie wszystkie wyciągnąć, nie? Dobra, dwa się poluzowały, są całe? Są całe, zobaczcie. Jest na nich logo. Jakaś firma The Chase. Podejrzewam, że nowsze. Wow, dosyć fajne. Dosyć fajne. Mają zdobienia te takie złote dookoła. Dobra, mam dwa, żeby ich tutaj nie oglądać, tylko postaram się wydobyć pierw. Mam dwa, tutaj mam kolejne, tutaj są inne. <laughs> Tutaj są dwa. Jak komuś brakuje talerzy, to zapraszam. Tutaj są dwa inne. Czy te mają logo? Tak. Mają logo, mają tutaj... Wow! Mega. <laughs> Made in Arklow, Ireland. Green Erin Stone. Brendan. Sorry, nie pokazuję wam. Świetna sprawa. Moment. Teraz powinno widać. Widzicie to? Mam dwa talerzyki kolekcjonerskie, czyli razem cztery. Moment, na razie idą na górę. Co mamy tutaj jeszcze? To jest plastik, tak. To jest plastik i to zostaje. Jest też tutaj jakieś logo. Nie, dobra, to też zabieram. Kolejne talerzyki. Trzy. Tak samo z tym takim złotkiem dookoła, widzicie? Widać je? Także są kolejne trzy całe. Czyli też z tyłu mają logo. Mogę jakąś imprezę teraz zrobić. Moment. Uff. Plecy mi siadły. W takiej pozycji teraz jestem, że bardzo szybko mi plecy siadają. Dobra, tutaj jest kolejna rzecz. Co my mamy tutaj? I to jest plastik. To chyba zostanie. Chyba też zabiorę. Z czymś mi się kojarzy. Na razie zabiorę. I tutaj jest jeszcze jeden talerz większy. Który to jest? Też tam jakieś grafiki na nim. Zaraz je wszystkie umyję w rzece i <laughs> zrobię taki mały show off mojego nowego sprzętu kuchennego. Także widzicie, to może nawet ten Thermomix tutaj będzie. Nie wiadomo. Dobra. No to by było chyba na tyle tutaj z tego miejsca. Widzicie, talerze się skończyły i znowu zaczęły się takie graty.
Graty typowo śmieciowe. Ktoś wywalił talerze, wszystkie talerze tutaj spadły i przeżyły upadek. Dobra, to by było tyle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem talerzy. Wszystkie całe. O i tutaj znowu duży tym razem talerz Chase z Carrigaline. <laughs> Także jak widzicie, AGD, dzisiaj AGD. Aha, jeszcze obok tutaj, obok dosłownie tutaj w tym miejscu leżał nóż, także widzicie, cała zastawa. Zaraz będę tutaj szukał widelców, szklanek i tak dalej. Dobra, to na razie zostaje, niech sobie tutaj woda przez to płynie.